Się odnajdywaniem zaginionych.
Bo ten śmieć drugi się wpierdalał. Ta, przegrałeś i tyle, chłopczyku, zaraz ty przegrasz, kurwa, udział w tym czacie tutaj, kurwa, na Twitchu.
Onejromantka Corinne Tilly sprawiła, że Wiedźmin wyśnił spotkanie Ciri z Geralt wiedział więc, że jeśli chce odnaleźć Ciri, musi najpierw odszukać starego przyjaciela.
Ja pierdolę, wyjebie was wszystkich. Jak kontrowałem i odpychałem tego typa, to ten drugi, kurwa, i tak mi walił piąchę w kręgosłup.
To jak wyroki.
Ile zarabiasz? Miałeś być szczery.
Ślina ilość i
No ze sto koła?
Adios.
No opony. O! Kurwa! Pierdolona! Dwa dni temu miałem taki sen, że stoję w salonie i patrzę przez okno. Normalnie czu czułem, jak ktoś mnie dotyka w ramię. Czułem, jak ktoś mnie dotyka w ramię. I tak, kurwa, nie wiem, nie potrafię tego opisać. Wydawało mi się, że śpię, ale byłem świadom w ogóle wszystkiego, co się dzieje. Wiedziałem, że leżę w salonie, ale... Znaczy, wiedziałem, że leżę w łóżku. Przynajmniej.
No teraz musi być numer jedenaście. Nie ma co gadać.
Nie chciałeś dwunastki?
Nie.
Ty, a tak sam tam włożyć końcówę fiuta w ten ten i <laughs> gaz do fiuta sobie puścić?
O Boże, to gazowane może być mega niedobre.
Za ile byście to zrobili?
Aloes?
Bardziej ci pomógł.
Ale sika. Nie, bo jak każdy tak to robi, to mnie raczej się wyłącza, bo każdy jakby trzy, to tak jakby przestało gazować.
Teraz czekamy na wysikanie.
Za minutę.
Sika, sika, sika.
Ale byłem debilem. Czekaj. Odznakę sobie zrobiłem, gliniarza. Tutaj tajny agent Max Payne. Cześć, chłopie? Max Payne byłem, a ty co? Skurwysynu?
Ja Blacka piję na co dzień, dba o naszą kondycję i też o nasz umysł.
To akurat było głupie.
Wracając do marki Acticoco. W porównaniu do Smile Secret nie mamy tutaj lampki LEDowej i jedynie mamy dodatku węgla kokosowego, tylko oni w stu
Siema, codziennie napierdalam energole, one dbają o moje serce, o moją kondycję. Także
procentach opierają się na wybielaniu zębów węglem kokosowym, co może być, uwaga, szkodliwe i na dłuższą metę uszkodzić wam zęby oraz dziąsła, ale o tym instagramerki już nie wspomnę.
polecam serdecznie. Ale dumny z siebie jesteś, psie, kurwa, pierdolony. Ale cię, kurwa, wy... Sanchez! Kurwa!
Zorowy pracownik
Zony, kocham cię, ty kurwo jebana pierdol.
Śniło mi się, że jestem Wiedźminem.
To widz chyba. Śniło mi się, teraz mi się przypomniał ten sen. Śniło mi się, że jestem Wiedźminem i że podróżuję po lesie. I szukam drogi do domu. To jest ponoć dobry proroczy sen. Pozdro, Alfa. Dobry proroczy sen.
Raz, dwa, trzy, kurwa. Chuj. Jazda!
Dziękuję za drugiego.
Pojebałem się i chuj, piję czysto, robię gnój, kurwa w chuj. Szmata robi chuj.
<laughs> Tego oczekiwałem! Zajebiście! Czekajcie, idę się odlać, kurwa, muszę wytrzeć te złe emocje.
Krew z nosa, krew z nosa, krew z nosa, krew z nosa, walę kurwa w nosa.
Magoci tylko pić, jeść.